Przestało padać, można jechać. Zaraz to tylko zjadę na jakiś offroad, żeby opon nie męczyć. <laughs> W sumie, kurde, jeszcze muszę zobaczyć, czy paliwa styknie, ale nie no, był chyba pełny bak, ale tą jedną przejażdżkę to chyba starczy. Zaraz tu gdzieś się zatrzymam w sumie. Ta sowa, co tam była, to myślałem, że ona jest prawdziwa, jak pierwszy raz jechałem tędy. Dobra, tutaj opony nie szkoda. A bo też się dobrze na kole leci. Mało brakowało. To się wytnie. Ale było przed chwilą urwanie chmury. Normalnie cały mokry jestem. Ja pierdzielę. Ale wam powiem, na przelotach, bo to piątka, piątka, na przelotach czuć jednak, co enduro to enduro. Te krosy trochę wolniejsze są, mimo że są mocniejsze. <laughs> To się nazywa oszukana moc. <laughs> Kurde, chyba tamtędy lepiej byłoby jechać. Tak mi się wydaje, że chyba tamtędy trzeba.
Ja przyzwyczajony, że już piątka wbita, a jeszcze raz piątkę wbijać. <laughs> Mateusz zobaczy, jak te Kawasaki było jeżdżone, powie, o kurwa, ostatni raz się zamieniamy. <laughs> Nie znam tej drogi, nie wiem, jakie tu zakręty są. Co to za jakiś kuna lis, kurwa. Ostatnio to wam powiem, że dobrze mi te vlogi wychodzą. Tu się coś pozapierdziela, tu się coś pogada i ma to jakoś ręce i nogi. Kurwa, trochę... Ja pierdzielę, całkiem nie tu wyjechałem, gdzie chciałem wyjechać. Dobra, zaraz tu się zleci z powrotem w naturę. Kurwa, te domy to tutaj? Wille, penthouse'y na tych wioskach. Ja pierdzielę. Same nowe domy. Pokażcie mi chociaż jednego sołtysa, co nie ma ładnego domu <laughs> zrobionego. Zaraz się tu zatrzymam, zobaczę, jak tu sytuacja z paliwem. Nie no, coś chlupie, tylko ciekawe, kurde, u siebie to wiem, ile mi starczy, a tutaj to, to huk wie. Ale kawa na ciepłym nie ma porównania. Żaden motor jeszcze tak nie widziałem, żeby palił. Zaraz wam pokażę, patrzajcie na to.
Nawet K T M tak nie zapali czasem. I bez ustawiania punktu ani nic. W kawie trzeba lądować na prostej kierownicy, bo to kurwa się źle może skończyć. Ja to w K T M to przyzwyczajony, że i czasem kierownicą tak się ląduje i to jakoś ten, a tutaj to już nie ma tak dobrze. Tu jest fajny zakręt. D T to zawsze też na pełnej piździe go bior-, brałem, pamiętam. Chciałem powiedzieć biorę. Myślałem, że to w K T M-ie tak tylko jest, a jak jest taki korzeń i tak źle jesteś ustawiony, to w Kawasaki to samo, <laughs> że tylnie koło tak podbija do góry. Chociaż w K T M-ie gorzej, bo już ten mus trochę z przodu zmęczony życiem. Ale czuję takie zakwasy mam rąk. Wczoraj miałem, ale teraz mam jeszcze gorsze. Normalnie. Co to za jakieś śmieci czy coś? O, git. Myślałem, że ten, że drogę pomyliłem, ale dobrze jest.
Jeszcze ślady K T M-a po dwa dni temu tędy chyba jechałem. Tu kiedyś wszyscy zapierdzielają, ile fabryka dała, a tu jest taki rów. Znaczy on zazwyczaj jest pusty, ale samo to, że to jest, nie? Czyż teraz deszcz popadał, to może się napełnił. Ostatnio był pusty. <laughs> Kiedyś tu Dave'a oblałem. <laughs> Tak kropi, kropi, ale dwa razy było takie urwanie chmury. Raz to musiałem się skitrać trochę. W Kawasaki jest sporo wyżej hamulec, kurde, tak nie mogę ustawić jak w K T M-ie, żeby nogę na nim trzymać. Trzeba będzie przytankować go. Jeszcze trochę do domu zostało dojechać. A, a ja już o tym paliwie to mówiłem z dziesięć kilometrów temu. Kawasaki się sporo lepiej na stojąco jedzie. Ostatnio patrzyłem. Wyżej kierownica jest. Tutaj nie wiem, czy jeszcze ktoś mieszka, ale kiedyś tu zawsze takie stado psów wybiegało. Jak się rowerem jechało, <laughs> pamiętam jak skuterem jechaliśmy, a wokoło sześć psów. Ja pierdzielę. A teraz jak się jedzie crossem, to żaden nie wybiega.